Dzisiaj samochód, który nie miał łatwego życia. Sam producent, czyli Volkswagen, nazwał go trzy lata temu I D trzy, ponieważ miał być trzecim rewolucyjnym modelem w jego historii. Po Garbusie i po Golfie. I D trzy. No niestety wyszło jak zwykle, jak to czasami z rewolucjami bywa. Czyli samochód najpierw miał opóźnienie w produkcji i to takie przekraczające rok. Potem klienci zaczęli się skarżyć na fatalne multimedia, na to, że się to wszystko zawiesza, nie działa tak jak powinno. Poza tym jeszcze były problemy z jakością i materiałami użytymi do wykończenia choćby wnętrza. Więc nie było łatwo, ale podobno po trzech latach wyciągnęli wnioski i zaprezentowali Volkswagena I D trzy w wersji po liftingu, który ma być znacznie, znacznie, znacznie lepszy. Tamten poprzedni nawet nie podobał się Urusowi, ciekawe, czy ten się przynajmniej spodoba. No proszę, tak mu się podoba, że nawet został z nim w garażu, nie wyszedł. Urus, jesteś tam? Jest, no co ty, tak ci się I D podoba? <laughs> Ładne autko, tak? To chodź, wyjedziemy razem, chodź. Chodź, podoba się? Wskoczysz? No, chodź. Hop. O tak, siadaj. Już fajnie było, prawda? Cichutko, ekologicznie, czyściutko, tak jak być powinno w przypadku elektryków. No, to mamy facelifting. Wymiary się nie zmieniły, no jak to przy liftingach bywa. Czyli jest nadal tak samo długi i tak samo szeroki jak wersja przed liftingiem, ale wyobraźcie sobie, jest o centymetr wyższy. A dlaczego? A dlatego, że poko-, przekonstruowano zawieszenie, ponieważ podobno klienci tej dotychczasowej przedliftowej wersji narzekali na to, że samochód jest nieco za twardy. Nam akurat to w nim nie przeszkadzało, za to było dużo innych rzeczy, które nam przeszkadzały. Zniknęły przy okazji liftingu tutaj takie czarne nakładki na podszybiu, które były takimi worami. Jak wasza żona zapije z koleżankami, to wraca z worami pod oczami z imprezy i dokładnie tak samo wyglądał I D. Przekonstruowano też przy okazji liftingu przedni zderzak. Ma trochę inny kształt, pojawiły się tutaj wloty powietrza, o tak zwane deflektory po obu stronach. Nie tylko po lewej, ale również po prawej. A tutaj mamy listwę świetlną, która łączy dwa reflektory. Świeci, jak ją sobie zapalicie. Nie będę jej teraz zapalał, bo i tak nie zobaczycie. I jeszcze tutaj pojawiła się, o, taka satynowa listewka, która ciągnie się aż do końca, natomiast już kończy się na wysokości dachu, a nie opada, przy czym tam na słupku A jest normalnie. I generalnie samochód może się podobać, szczególnie jak stoi na takich nowych dwudziestocalowych felgach. W standardzie są tylko siedemnastki i to wyobraźcie sobie stalowe, z kołpakiem, a jak? Z tyłu co się zmieniło? Światła się zmieniły, są nieco większe, tam troszkę w nich pogmerano, natomiast fajnie wygląda to wszystko kolorystycznie. To, że tutaj mamy czarne i ta czerni wchodzi nam tutaj na klapę bagażnika, a bordo pojawia się tutaj. To jest świetny patent i mega rozwiązanie w naszym egzemplarzu.
Pyk, mocujecie hak, ale nie możecie ciągać przyczepy, natomiast możecie śmiało wozić sobie na nim rowery, czyli tylko zakładacie bagażnik rowerowy, na to rowerki i możecie śmigać. Super! Naprawdę, mega. Wszystkie te zewnętrzne zmiany zaowocowały tym, że mamy lepszą aerodynamikę. Nieznacznie, ale lepszą, a zawsze w przypadku elektryka lepsza aerodynamika oznaczać ma niższe zużycie energii i większy zasięg tym samym. I teraz przechodzimy do tego, co się nie zmieniło, czyli nie zmienił się właśnie ten napęd elektryczny. Nadal mamy tutaj jeden silnik, tam na tylnej osi, który ma dwieście cztery konie mechaniczne, natomiast można go pożenić z dwiema bateriami. Jedna ma pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin, a druga siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin pojemności. Przy czym musicie mieć na uwadze to, że jak zamówicie sobie baterię siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, to tutaj nie ma środkowego siedzenia. Tylko I D trzy ze względu na masę jest samochodem czteroosobowym. My mamy wersję pięcioosobową, a to oznacza, że mamy, yy, baterię mniejszą. Czasy ładowania za to się zdecydowanie poprawiły, bo o ile w poprzednika można było ładować z maksymalną mocą stu kilowatów, to tego już można z mocą stu dwudziestu kilowatów, a wersję z mocniejszym, z mocniejszą, z większą baterią, e, nawet z mocą stu siedemdziesięciu kilowatów, a to oznacza, że już naprawdę w trzydzieści minut w zasadzie, no może czterdzieści, naładujecie ją do pełna. O. Tutaj oczywiście nie ma silnika, to nie jest silnik, to jest cały osprzęt, którego potrzebuje elektryk, czyli przetwornice, czyli kable, czyli ładowarka na przykład pokładowa, bo taką też ma i ta ładowarka pokładowa jak na taką baterię też jest spoko, bo ma jedenaście kilowatów mocy i to oznacza, że nasz egzemplarz, czyli ten z baterią pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin, od zera do stu procent spokojnie naładujecie w około sześć godzin z takiej siły. Natomiast no wiadomo, że nie warto go w ogóle ładować ładowarką dwieście trzydzieści woltów, bo będzie trwało to dziesiątki godzin. Bagażnik się nie zmienił, nadal ma trzysta osiemdziesiąt pięć litrów i wygląda w ten sposób. Na plus dobra jakość wykonania, solidna jest ta półka, fajnie, że te boczki są tutaj obszyte. Szkoda, że nie poszło to obicie aż tu do góry, bo zobaczcie, ktoś już przewoził tym samochodem coś, co porysowało ten plastik. Gniazdo dwanaście woltów, zapalniczki jest, jeden haczyk, drugi haczyk, rzecz fajna, składane w proporcjach czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, oparcie tylnej kanapy, co pomoże Wam przewieźć niektóre przedmioty dłuższe. Tutaj mamy graty. Szkoda, że na te graty nie ma na przykład franka tam z przodu, tylko trzeba to na przykład usunąć, jak macie zamiar ładować samochód tylko w domu, powiedzmy. Co ciekawe, kabel dwieście trzydzieści woltów jest tu dodatkowo płatny, parę stówek musicie za niego zapłacić. Gaśnica do gaszenia elektryka, e, zestaw kół, który jest w takim opakowaniu zamiast w jakiejś przegródce tutaj ładnej. A tu chyba haczyk jest, tak? Do zamontowania. No, normalny, prawilny, regularny hak. Ciekawe, czy ma w dowód wbity. To teraz możecie obniżyć podłogę bagażnika. Przepraszam silny. O.
Natomiast nie jest to super proste. Trzeba to poskładać, bo zobaczcie, ona w tym miejscu tutaj się blokuje, więc całej jej nie wyjmiecie, tylko trzeba ją trochę złamać, przesunąć i dopiero o, tu umieścić. No i teraz mamy te wspomniane trzysta osiemdziesiąt pięć litrów pojemności. Duże mamy walizy tutaj. Zobaczcie, jaki jest głęboki. Fajne to akurat po zdjęciu tej pokrywy, bo jedna walizka Wam wejdzie tak, a druga wejdzie czy nie wejdzie. Nawet weszła, ale moim zdaniem się nie zamknie nam w związku z tym tutaj. Nie ma elektryki, więc może pójdzie łatwo. Wydaje mi się, że ta walizka jest wyższa, więc może iść głębiej, a ta jest trochę niższa. Tak na czuja mówię. Mam te walizki tyle lat, ale jeszcze... O, i teraz powinno być łatwiej. A czy będzie łatwiej? No nie, tak się nie zamknie. Niestety. Niemniej, i tak jak tutaj pokombinujecie z innymi walizkami, to ten bagażnik naprawdę będzie dosyć przestronny. Ponieważ jest głęboki, jak widzicie, tutaj na wysokość wchodzi duża walizka, nawet ta, a tutaj jeszcze ile plecaków, kabinówek można porozrzucać po bokach. Albo położyć to w ten sposób, bo tak nie wejdzie, jak widać, ale tak wejdzie. Jak tak wejdzie, to też macie jeszcze tutaj, zobaczcie ile miejsca na położenie dwóch walizek kabinowych, tu trzecia kabinówka, a tu czwarta albo plecaki. Więc przestrzeni tutaj uważam w tym bagażniku jest sporo. Choć takiego formatu nie ma, takiej formy, żeby można było takie duże walizy do niego załadować. No dobrze, to przestrzeń teraz na tylnej kanapie. Maksymalnie opuszczony już jestem, to troszkę jeszcze mogę do przodu, bo tutaj miejsce na kolana mam, swobodnie siedzę, spoczko, opuszczony, no może pochylę troszkę. Dobra. No i tutaj to jest naprawdę petarda, jak na samochód tej wielkości. Zobaczcie, tam wkładam sobie stopy pod fotel, dużo miejsca, naprawdę dużo miejsca na kolana. Nad głową znośnie, no powiedzmy, że dotykam ja, wysoki facet, czubkiem, ale nie jest tak, że muszę się schylać i garbić, więc uznaję, że jest naprawdę spoko jak na samochód klasy i wielkości Golfa, tak na dobrą sprawę. Jest naprawdę ok, podłokietnik jest, jest, niezależnie od... A, to nie jest składane czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, tylko tak z tamtej strony wyglądał nam mm, oparcie to z tyłu kanapy, natomiast można je otworzyć, widzę, od strony bagażnika, a tutaj jest tak naprawdę taki rękaw na knarty, ale jest dosyć duży. Zdecydowanie natomiast poprawiło się to, na co narzekaliśmy w przypadku pierwszego I D trzy, czyli jakość materiałów i jakość wykonania, bo tamto było zrobione z e, plastików z jajek z niespodzianek. Dosłownie. Te jajeczka, które są w środku, to Volkswagen to wszystko przetopił i z tego zrobił wnętrze poprzednika I D trzy, ewentualnie z pudełek po jogurtach. A tutaj jest już naprawdę znacznie lepiej. Owszem, tutaj to podszybie jest twardszym plastikiem obite, ale jest lepszej jakości niż w poprzedniku. Tutaj pojawiła się ładna wstaweczka, fajnie wreszcie to wygląda i pasuje do Volkswagena, bo tamto auto pasowało bardziej wykonanie tamtego I D trzy do jakiegoś chińskiego produktu i nawet Zamykają się drzwi w końcu jak w Volkswagenie. Ładnie, z takim dźwiękiem, nie głuchym, nie łupnięciem blachy, tylko po prostu mięciutko. Słychać nawet, że zostały wytłumione lepiej, a tutaj to już jest w ogóle super, bo tu się pojawił miękki, fajny materiał o fajnej fakturze. To jest miękkie i przyjemne, taka mikrofibra, tak samo tu podłokietnik. Niestety pozostało sterowanie takie szybami, jakiego nie lubiliśmy w poprzedniku i w tym też nam nie do końca odpowiada, czyli żeby otworzyć tylne okna, to trzeba nacisnąć ten przycisk i dopiero zjeżdżają w dół te z tyłu. O, proszę bardzo. Za to zjeżdżają prawie całe, zostaje tutaj tylko tyle szybki. I teraz w górę. A, no właśnie, i znowu. I teraz znowu rear trzeba i znowu w górę, bo to się z automatu potem wyłącza. Pozostały też haptyczne przyciski. Co ciekawe, z niektórych modeli, na przykład z nowego Passata, wycofuje się Volkswagen z haptycznych przycisków. Tutaj pozostały też haptyczne przyciski. No i wszędzie one są. Nawet tutaj na suficie też pozostały haptyczne przyciski. Tu też wszystko znowu obsługuje się z przyciskami haptycznymi. Tutaj też miękko i przyjemnie, naprawdę, jeżeli chodzi o wykończenie, czyli tą największą słabość poprzedniego I D trzy, który był kasztanem, no to tutaj dużo, naprawdę dużo się zmieniło, więc chapeau bas przynajmniej za to. Popracowano wreszcie również nad multimediami, czyli nad rzeczą, na którą w poprzedniej, e, przedliftowej wersji narzekali w zasadzie wszyscy, że się wiesza, że się nie chce włączyć, że się samo wyłącza. Niestety ten panel tutaj pozostał taki sam, mówię niestety, bo nadal nie jest podświetlany nocą i nadal pozostawia trochę do życzenia obsługa tego. No da się to oczywiście zrobić, niemniej ja wolałbym, żeby to były pokrętła zwykłe, a nie takie o właśnie ocelowanie na przykład w dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden, o i pół stopnia tyle ile chcę. Można to chyba jeszcze o tak zrobić przyciskiem. W ten sposób to samo jeżeli chodzi o dźwięk audio. Nie, dźwięk audio już widzicie, tak nie reaguje, trzeba to robić w ten sposób. No tu w ogóle teraz nie ma audio. Żeby włączyć audio, trzeba się zagłębić w menu, które jest zupełnie nowe, tak samo jak ten ekran. Tam miał dziesięć cali, tu ma dwanaście cali. O, proszę, o Radio Maryja sobie pierdyknijmy i co?
Dziesiątej w Markowej.
Można tak też, dobra.
Wiele, wiele, wiele.
No dobrze, jako że podobno poprawiono efektywność tych silników elektrycznych, to sprawdzimy, jakie będzie zużycie paliwa, jak sobie będziemy dojeżdżali do autostrady. W takim miejskim ruchu sprawdzone to trzynaście czternaście kilowatogodzin, naprawdę bardzo dobry wynik. Zobaczymy, jak zrobi na bocznych drogach i jak to będzie wyglądało potem na autostradzie i na drodze szybkiego ruchu. No umówmy się, I D trzy kupujecie głównie do jazdy po mieście, może gdzieś tam w okolicach miasta, ale czasami przyjdzie taka chwila, że chcielibyście sobie pyknąć, nie wiem, dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Na szczęście dzisiaj problem jest coraz mniejszy z naładowaniem takich samochodów w trasie, więc jak macie mocniejszą baterię, tutaj tę siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, no to Jak pędzlujecie go z mocą stu siedemdziesięciu kilowatów, no to naprawdę w te pół godziny jesteście w stanie tę baterię naładować na kolejnych trzysta czy czterysta kilometrów. Testując pierwsze I D trzy te trzy lata temu, no nie mieliśmy jeszcze takiego obycia z elektrykami. Wiele aspektów tam w tamtym teście pominęliśmy, to uczciwie przyznajemy. Nawet takie prozaiczne, jak choćby właśnie wielkość tej baterii, czas ładowania czy moc ładowania. Sporo w tej eCaroserii się też sami nauczyliśmy. Jak macie, jedziecie w trybie D, to nie działa rekuperacja. To znaczy działa, ale dopiero w momencie, kiedy naciśniecie pedał hamulca. Jeżeli sobie wejdziecie w B i tu wyświetla się wtedy B, przekręcając tę manetkę, no to auto zaczyna samo hamować. Pytanie, czy wyhamuje do zera. siedem, sześć, pięć, cztery. No nie, jak dojeżdżacie do jakiegoś innego auta, do skrzyżowania, to musicie niestety zahamować do końca. Bardzo fajne rozwiązanie, przejęte z Tesli. Nic nie naciskacie, tylko wysiadacie z auta i się samo wyłącza. Wsiadacie, nie musicie wyjmować kluczyka z kieszeni, tylko noga na pedał hamulca. Zobaczcie, jak fajnie na nodze, na tym, na pedale hamulca jest znaczek pauzy, a na pedale gazu jest znaczek play. Więc noga na pedale hamulca, czyli na pauzie, drive do przodu i tyle. To wszystko. Nigdzie nie przykładacie kluczyka, żadnego start, stop i tak dalej. Wyczuwa Was samochód w środku, tylko D, jedziecie, zatrzymujecie się, wysiadacie i on się sam zamyka. Nawet nie musicie w P wchodzić, tylko nawet jak na D otworzycie drzwi i wysiądziecie, to on zrozumie, że zaparkowaliście. Zawieszenie słychać, to raz. Dwa, rzeczywiście może jest troszkę bardziej komfortowe niż w poprzedniku, ale dosyć dobrze radzi sobie nawet z takimi dziurami. Niemniej i tak ze względu na masę samochodów i na tę sztywność całej platformy elektrycznej jest takie jędrne. Ja akurat takie zawieszenia bardzo lubię, bo one łączą doskonale przyzwoity komfort z bardzo dobrymi właściwościami jezdnymi. I rzeczywiście ten I D trzy, przez to, że ma napęd na tył, przód ma tym napędem totalnie nieskażony, przez to, że soczyście siedzi na drodze, bo jest dosyć ciężki i ma to jędrne zawieszenie, prowadzi się po prostu świetnie. Nim się przyjemnie jeździ za kierownicą. Przyjemnie jest tutaj posiedzieć, pokręcić tę kierownicą. No i wreszcie te materiały. Te materiały nareszcie są takie, jak być powinny od samego początku. Ten samochód dopiero teraz powinien wchodzić na rynek w takiej formie, w jakiej go tutaj teraz widzicie. Te multimedia już mają nowy interfejs. Nie działa to jeszcze perfekcyjnie, ale działa znacznie, znacznie lepiej niż działało to w wersji przedliftowej. Raz, że ekran jest większy, bo ma te dwanaście cali zamiast dziesięciu cali, a po drugie szybciej reaguje na wszystkie polecenia wydawane paluchem na nim. Szkoda, Że no tak jeszcze zabrakło troszeczkę, może troszeczkę więcej solidności w montażu tych wszystkich elementów, chociaż tutaj jest całkiem nieźle. Fajne jest też to, że jak regulujecie sobie kierownicę, to ten mały ekran, który wyświetla tylko najpotrzebniejsze informacje, czyli w jakie, ile procent zostało baterii, jaki zasięg na niej, jaka jest prędkość, jakie ograniczenie prędkości. Tutaj tę autonomię jazdy, tutaj jaki macie bieg, to już nie jest wyświetlacz, tylko po prostu na, pod spodem podświetlone cyferki. No i tutaj jeszcze na przykład zużycie energii. Ze stu siedemdziesięciu kilometrów ostatnich siedemnaście i pół kilowatogodzin. To całkiem nieźle, ponieważ to oznacza, że nawet na tej mniejszej baterii pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin spokojnie, bez większego wysiłku przejedziecie te trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilometrów. Jak zechcecie więcej przejechać, no to już musicie pakować się w baterię siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, która ma oczywiście tę zaletę, że wydłuża zasięg i to o dobre sto pięćdziesiąt kilometrów, tak, lekko licząc, no powiedzmy sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów, ale oprócz tej zalety ma też dwie wady. Moc silnika się nie zwiększa, w związku z czym osiągi się pogarszają. Ta wersja siedem i cztery do setki, tamta bliżej ośmiu sekund do setki. No i nie zapakujecie tam pięciu osób, bo jest czteroosobowa. Fajnie, że jak się ustawia kierownicę, reguluje przód, tył, góra, dół, no to ten ekran porusza się razem z nią, więc cały czas ma bardzo dobrą widoczność. Macie bardzo dobrą widoczność na ten ekranik. Z Ambiente, pamiętam, się śmialiśmy w poprzednim I D trzy, tym przedliftowym, a tutaj jest, jest oświetlenie Ambiente. No i też można sobie wyregulować. O, panie kochany! No nie, ja zostaję przy tym niebieskim jednak najbardziej stonowany, ewentualnie taki jasny. Oj, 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 co tu się dzieje? No takie czasy. Jeszcze wracając na chwilę do tych multimediów, faktycznie jeżdżąc przez kilka dni, ani razu się nie zawiesiły tak, żeby niczego nie można było zrobić. W poprzedniku pamiętam, na planie Automaniaka mieliśmy taką przygodę, że do tego stopnia zwariował ten cały system, że zaczął w ciepły dzień, taki rzędu dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, walić ciepłem z klimatyzacji i nie dało się niczego zmienić. Po prostu włączył ciepły, maksymalny nadmuch, waliło po oczach, po wszystkim, dopiero po kilku otwarciach i zamknięciach samochodu wróciło to jakoś gdzieś tam do normy. Tutaj przez kilka dni nie wydarzyło się, szczerze mówiąc, nic z tymi multimediami. Mało tego, nie zerwał nawet połączenia Apple CarPlay. Tutaj jest ładowarka indukcyjna i to pozostało niezmienione, ani to specjalnie szczęśliwe miejsce na telefon, ani to nie budzi jakiegoś, jakiegoś uznania specjalnego, jak to zostało wykonane i zaprojektowane. Można było to zrobić lepiej, jestem tego więcej, więcej niż pewien. O, potem trudno to włożyć z powrotem. O, teraz się udało, jest. Dobra.
Sama konsola na szczęście praktyczna. Tutaj macie taką siateczkę, za którą coś możecie sobie włożyć. Tutaj mamy dwa uchwyty na kubek, tu właśnie jakiś tam pojemnik i na telefon, i jeszcze na coś, na drugi telefon na przykład. Przyjemne rozwiązanie jest z tymi podłokietnikami. Każdy i kierowca, i pasażer mają swój. Można je oczywiście oregulować, jak Wam nie pasuje tak, to możecie sobie go o, na takiej nawet wysokości umieścić, o, i trzymać sobie kierownicę w ten sposób. Usprawniono i poprawiono też mapy, które się aktualizują z chmury na bieżąco. Natomiast macie tutaj, już są połączone z mapą stacji ładowania, w związku z czym możecie łatwiej sobie zaprogramować dojazd do jakiejś nawigacji, na przykład o tutaj, i nawet możecie wskazać, czy taka wolna Wam wystarczy, czy mocniejsza, czy może wszystkie, a nawet wybrać sobie operatora, z jakiego chcecie korzystać. Bierze pod uwagę oczywiście też zasięg samochodu. I jak macie mały zasięg, to mówi: uwaga, naładuj się, wskazuje Ci najbliższe ładowarki dostępne w okolicy. No to teraz sprawdzimy, czy robi obiecywane siedem cztery do sety. W sumie silny waży tyle, co dodatkowe kilowatogodziny w tej baterii większej, więc wynik może być bardziej zbliżony do wersji z baterią siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin. A dzisiaj, jako że silny jest w ogóle pełen energii, zupełnie jak ja, to wynik będzie zajebisty. No, no, na potrzeby tego pomiaru to my musimy zrobić tak. Przede wszystkim tryb sport to jest raz. Dwa. Musimy jeszcze znaleźć coś takiego, co się nazywa pojazd. Pojazd. Oświetlenie światła na zewnątrz. Hamulce. System E S C, A S R wyłączony. O! Nie, naprawdę szybciej działają te multimedia, są sprawniejsze zdecydowanie. Jeszcze nie idealne, ale już dużo, dużo lepsze. Tak, jest, jest. Ready? Ready, Freddy. To uwaga, siedem cztery będzie? Uuu, procedura startu poszła. O, no ten początek jest wolny, to nawet nie A S R go ogranicza tutaj, tylko zawsze go ogranicza sam silnik, który dostaje na początku trochę mniej newtonometrów. No nie jest to wynik idealny z fabrycznym, bo siedem sześćdziesiąt osiem, ale naprawdę niezły, siedem i siedem dziesiątych sekundy. Jak na takiego brzdąca do jazdy po mieście to jest naprawdę spoko. Teraz trochę inaczej, inną procedurę zrobię startu, taką o! siedem sześćdziesiąt osiem, jaki powtarzalny jest skubany, czyli siedem i siedem. No mówi tak jak mówiłem, no silny waży dokładnie tyle, co większy akumulator, znaczy w sensie ta różnica między mniejszym a większym akumulatorem i stąd taki wynik. Natomiast petarda ma promień skrętu. Przez to, że naprawdę jest tutaj napęd na tył, to on na takiej uliczce, gdzie jest troszkę tylko zatoczki, normalnie się potrafi złamać praktycznie. <laughs> Zajebiste!
To teraz na ekspresówkę, a jeszcze zobaczmy, jakie mamy zużycie energii. O, zobaczcie, przez to, że było dużo hamowań teraz, to od wyjechania z domu mamy siedemnaście i jedna dziesiątą kilowatogodziny. Jak będziecie naprawdę jeździli nim niezbyt szybko, tylko tak jak się jeździ emerycko samochodem, to to zużycie energii będzie naprawdę niziutkie i w takim mieście, jak się dobrze zepniecie, to czterysta, czterysta pięćdziesiąt kilometrów bez najmniejszego problemu przejdziecie. sto dwadzieścia i jest sto dwadzieścia, proszę bardzo, resetujemy. To w międzyczasie pogadajmy o pieniądzach, bo I D trzy po lifcie i staniał, i podrożał jednocześnie. sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kosztował, gdy wchodził na rynek trzy lata temu, natomiast dzisiaj kosztuje sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale jest lepiej wyposażony, w związku z czym tak naprawdę ta różnica w cenie się zmniejszyła, a jeszcze jak weźmiemy pod uwagę inflację, która wynosi pierdyliard procent w ostatnim czasie, to się okaże, że naprawdę ta cena dzisiaj jest bardziej racjonalna, szczególnie jak się ją porówna z konkurentami. Więc to nie jest już tak, że ola Boga, rwijcie włosy wszyscy, tylko nawet jak weźmiecie powiedzmy taką wersję wyposażoną na dwieście tysięcy złotych, która już będzie miała parę fajnych bajerów i będzie można się nią pobawić, no to jeszcze możecie liczyć na dwadzieścia siedem tysięcy złotych dofinansowania, no i powiedzmy takie auto wyniesie was, wyniesie was sto siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. A gdybyście wzięli golf, Golfa dzisiaj o porównywalnych parametrach, jeżeli chodzi właśnie o osiągi na przykład, czyli jakiegoś tam T F S I czy T S I z mocniejszym, e, silnikiem, no to i tak zamkniecie się w kwocie stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu tysięcy złotych, jeżeli będzie miał skrzynię D S G automatyczną. Więc dzisiaj już ta różnica pomiędzy elektrykami a samochodami konwencjonalnymi spalinowymi podobnych gabarytów zewnętrznych, podobnego segmentu, podobnej klasy, jest coraz mniejsza. Nie dlatego, że elektryki staniały, bo ich ceny raczej stoją w miejscu, nawet niektórych mo-, trochę podrożały. Chodzi o to, że bardzo w ostatnim czasie podrożały auta spalinowe. I dzisiaj, decydując się między Golfem a I D trzy, naprawdę możecie mieć rozkminę. Czy nie lepiej kupić I D trzy, skoro ten samochód ma Wam służyć na przykład głównie do poruszania się po mieście i wokół miasta. Bo ma tak, więcej przestrzeni niż Golf, to na pewno. Jest nowocześniejszy z wyglądu, nowocześniejszy w środku, a jak macie dom, podłączenie do prądu, to jego eksploatacja będzie kosztowała Was po prostu taniej. A już na pewno jest cichszy i na pewno jazda nim, taka sama w sobie, jest przyjemniejsza, bo macie napęd na tył, to jest raz, a dwa, do tego jeszcze naprawdę przyjemny ten układ kierowniczy, więc on prowadzi się go całkiem przyjemnie. Zaskoczony jestem i to całkiem miło jestem zaskoczony, bo to znowu siedemnaście i pół kilowatogodziny przy stu dwudziestu kilometrach, więc wygląda na to, że naprawdę pogmerali i pokombinowali z efektywnością akumulatorów i z efektywnością silników. W związku z czym na takim wyniku jesteście w stanie przejechać trzydzieści, pięć, no spokojnie te trzysta dwadzieścia do trzysta trzydzieści kilometrów, przy czym znowu zaznaczam, mówimy o wersji z mniejszym akumulatorem, taki jak mamy tutaj, który ma tylko pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin pojemności. No więc wygląda na to, że Volkswagen z tym pierwszym I D trzy lata temu popełnił po prostu falstart. Za wcześnie wystartował, poniósł porażkę. A to dlatego, że nie dopracowali tego samochodu. Nie wiem, co nie pykło, co poszło nie tak. Nie zbadali grupy konsumenckiej, nie dopracowali auta, szybko chcieli je wypchnąć na rynek. Nie wiem, nie moja sprawa, ale naprawdę pierwsze I D trzy było kasztanem pod każdym względem. Jakości wykonania, e, działania tych multimediów. Tamten samochód był po prostu irytujący. Jakbym miał użyć jednego słowa na opisanie go, powiedziałbym, że był irytujący, wkurzający i wiem, że podobne zdanie mieli o nim klienci, którzy go kupili. Tutaj to już jest w ogóle inna liga. Nie ma co porównywać I D trzy przed liftingiem do I D trzy po liftingu, bo rzadko samochody liftingowe tak bardzo się różnią. Jest i przyjemniej, i lepsze materiały wykończeniowe, choć gdzieniegdzie nadal pozostały twarde plastiki. Dużo lepsze są multimedia, nie zawieszają się, nie zacinają, działają tak jak potrzeba. Poprawiono efektywność samego napędu, czyli widać, że zużycie energii jest niższe, że na jednym ładowaniu, na jednej baterii przejedziecie więcej. Jeżeli zamierzacie zimą go użytkować w dłuższych trasach, polecam dokupić pompę ciepła za ponad pięć tysięcy złotych, ponieważ w standardzie jej nie ma, występuje tylko jako opcja i wówczas pewnie będzie w rozsądnych granicach utrzymane też to, e, zużycie energii w czasie zimowym, kiedy temperatury będą bliskie zera albo poniżej zera. Oczywiście nadal ma pewne rzeczy, które mnie osobiście do końca nie odpowiadają, jak choćby haptyczne przyciski tutaj, jak choćby ten panel dotykowy, który nie tylko nie świeci, ale po prostu ja nie lubię takiej obsługi, bo jest mało precyzyjna. Nie zmienia to faktu, że jest to dużo, dużo, dużo lepsze auto niż I D trzy przed liftingiem. A najważniejsze jest to, że naprawdę Volkswagen po prostu wyciąga wnioski. Wreszcie ten samochód może być pełnoprawną alternatywą dla Golfa. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. Pod warunkiem oczywiście, że nie jesteście handlowcem i nie robicie trzech tysięcy kilometrów tygodniowo.